Nagrywa się w cztery K.
No.
Także witamy serdecznie z pola.
W nowym roku.
Gdzie?
W nowym roku.
W nowym roku?
No, to nie tu nagrywaliśmy?
Déjà vu mam. Ano faktycznie. <laughs> Tędy jechaliśmy, tylko że śnieg był. Znaczy taki lekki.
No właśnie. Dlatego mi się tak skojarzyło, nie? Że witamy w nowym roku.
Mhm.
No. Więc dzisiaj jedziemy do naszej pierwszej bazy wypadowej.
No pod górę.
Już nie taką długą drogą jak wtedy, żeby jeszcze Radka nie męczyć.
Tak.
Ale i tak się zmęczymy, bo będziemy po piasku jeździć. M T B w końcu zobowiązuje.
Tak jest. Mam nadzieję, że tam trafimy.
I zjemy dobry obiad.
No, bo Daniel będzie robił rosół. Ale mam nadzieję, że my tam trafimy, bo inną drogą jedziemy.
<laughs> No właśnie.
A to był nasz taki pierwszy, jakby pierwsze miejsce, gdzie kawę Daniel zrobił.
Po tym piecyka byliśmy, nie?
Tak. Przy okazji sobie tam zaczęliśmy planować filmy. No i od tego się zaczęło w sumie.
Do piecyka już niedługo. Na razie jeszcze użyjemy gazu, żeby go zużyć do końca, nie?
Tak, chcemy gaz zużyć.
No. Bo Radek mówi, że nie chce na pewno. Nie smaku.
<laughs> Tak. Uważajcie na niedźwiedzie w lasach. W ogóle wczoraj, nie dzisiaj czytałem, że dwa niedźwiedzie zastrzelili.
Co?
No, do jakiegoś hotelu się zbliżały. Ciekawe.
Tutaj czyta?
U nas nie, gdzieś tam w Tatrach.
Będziemy się tutaj zatrzymywać, bo jak będzie brzoza, to będzie zbierał. To nie chcę
Żeby samolot nie wpadł. Żaden.
I jadą rowery.
Dużo ludzi w lesie. Co chwilę kogoś mijamy. Trzeba uważać.
Tak.
Czasami ktoś się przesunie, czasami nie.
Tak, lepiej przynajmniej nie wieje.
Tu nagrywałem vloga, tam jak byłem. To tu wszędzie woda się lała. Tu lód był.
A, faktycznie.
No to, to zobaczyć, jak się zmieniło.
Majówka taka sobie. Ale jedziemy. A tutaj cały czas praktycznie pod górę. To ciężko. I sapiemy sobie.
Tak, bo my tu pod górkę jechaliśmy, pamiętasz jak padało?
Aha. Środek lasu. Ja takie drogi w środku lasu to rozumiem. Dzień dobry, mandacik od razu będzie. Znowu idziemy pod górę. Ogólnie to fajna pogoda jest, słońce nam wyszło. Znowu wszędzie patyczki. W miejscu.
Dojechaliśmy, jednak Google Maps dobrze działa, zobaczcie, tu była pierwsza, tego nie nagrywaliśmy, bo to jest początek tej przygody, ale tu była pierwsza kawa. Tu nasze miejsce, to nasza baza.
Tak. Tutaj się M T B trzy City na, narodziło. Tutaj przez pół godziny próbowaliśmy rozpalić ogień, ale się udało. I pierwsze zdjęcie na Instagramie jest z tego miejsca.
Tak.
A Daniel Instagram wam pokaże, jak sobie odpali.
Dobra, trzyma się.
Daniel robi rosół z kury.
Jo. Już wam pokażę.
Ta kura to już załatwiona.
Tutaj jest rosołek. W kubeczku, ale trzeba to, co się lubi, to się ma i z tego korzystać w stu procentach. No, podgrzewany, ale
Tutaj kubeczek z hashtagiem naszym prywatnym.
no, znajdź swoje szczęście z drugiej strony.
Mam nadzieję, że łapiesz.
Później wam pokażemy.
No możesz obrócić w sumie. No.
Tu macie. Więc na razie będę trzymał tak, bo mi wygodniej.
No tak, ty jesteś prawo, praworęczny. Nie tak jak inne społeczeństwo lewo.
Nie jestem leworęczny ogólnie, ale prawej też używam.
O, patrz jak oszukał.
Też używam.
Mamy marcheweczkę z tego co widzę.
Tak, marchew, trochę pietruszki. Tak, nie ma tego za dużo, ale coś zawsze.
Ale zdrowo jest.
Jo.
Powoli wracamy. Musimy się dostać na drogę.
Ale dobrze zaznaczyłem.
Tak.
Idealnie. Dobrze, dobrze.
Robi się ciemno. Znaczy przez chmury ogólnie, bo nie przez godzinę. No ta droga tutaj to jest świetna. Żeby taki asfalcik w środku lasu.
No.
To.
Kurwa, my tak długo jechaliśmy, a zjeżdżamy, uwaga, wstąża będzie. Ale jedziemy już kurwa dwie minuty i jesteśmy. <laughs>
No.
Powoli dojedziemy mamy rowerzystę.
Chciałbym powiedzieć, że to jest dziewiczy zjazd, ale już zjeżdżaliśmy. I to zimą.
Ale zimą nie było to tak ślisko, nie?
No.
Nie ma, przejdziemy gdzieś kałuża. Taki powrót to ja szanuję. Jeszcze ani razu nie pedałowałem.
Ja tylko jak nogę chcę zmienić.
No. Ale faktycznie jakby się rozpadało, to... To
To spacer by był tutaj.
powrót. Bo jest jakby teraz jest ślisko, a dopiero jakby to wszystko pływało, nie? No, nie wiem. Nie, ale ja myślę, że ta trasa jest dalej. O, następnym razem możemy sobie pojechać znowu tam, tą, tą dłuższą trasą.
No. No.
Zapomniałem, że mi się chodzi, bo jechaliśmy właśnie.
Rozpadało się. My już po drodze minęliśmy setki ludzi.
Mieliśmy jechać inną trasą, ale pogoda nam nie dała.
Tak, pada. Mocno, pewnie tego na filmie jakoś nie będzie widać.
Ale myślałem, że słychać.
Mam nadzieję, że będzie słychać.
Ale powiem wam, że wyszło godnie.
Fajnie było, no. Fajny wypadzik.
Dobrze, że pogoda nam dała sobie posiedzieć.
No chociaż tyle, że mogliśmy w ogóle wyjść, bo to się nawet też nie zapowiadało dzisiaj. Ten deszcz, który teraz pada, miał być koło jedenastej, dwunastej. Czyli jak wychodziliśmy.
Tak, przesunął.
Więc jest git. Chyba się będziemy żegnać, bo nie wiem, ile GoPro wytrzyma w takim zimnie. No już i tak będziemy tylko lasem jechać.
No.
Także dzięki za dzisiaj. Wbijajcie na Instagram. Linki są w opisach.
I na... Tak, to będzie. Wbijajcie na YouTube'a, choć oglądacie na YouTubie.
Tak.
<laughs>
Oglądajcie nasze inne filmiki. Ogólnie na Instagramie e, taki szał się trochę u nas zrobił, bo prawie dwadzieścia nowych osób zaczęło nas śledzić, tak z dnia na dzień. Nie wiem, czy to jest moc filmu, czy po prostu Daniel kupuje na Allegro, ale nie jest źle.
Nie, ale no, Przychodźcie do nas, bo na Instagramie jakby relacje są na żywo, co my robimy w danym momencie, więc taki backstage możecie zobaczyć u nas na Instagramie, co, gdzie jesteśmy, co robimy, nie?
Tak.
A później zapraszamy na YouTube'a, gdzie macie jakby całość ładnie wszystko montowane z A do Z.
Tak jest. Także dzisiaj był rosołek na obiad.
Tak jest. Ono grzane, tutaj najlepszy język, powiem ci szczerze.
Tak, wcześniej kawa. Tak, bardzo dobry był. Dziękujemy pani Agnieszce,
Tak jest.
głównemu sponsorowi pożywienia na tym kanale i żabsom.
I żabką. Żabki nam dają kawę też, no.
To już innym osobom dziękujemy za żabsy. E, kończymy. Także trzymajcie się.
Arrivederci.
Arrivederci. Może Daniel bez trzymanki na koniec? Nie, nie ryzykuj może.
Dobra, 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 uwaga, trzy. No to. Nie, nie, nie.
Jest, było. Było. Siema.